Witam wszystkich w moim pierwszym Zagrajmy w Morrowind. Będę chciał pokazać, jak gram. Nie będzie to jakiś super poradnik o tej grze. Będzie to po prostu moje wykonanie. Postaram się pokazać też sztuczki opisane na pewnej stronie Adamentowej Wieży. Pewnie wielu z Was ją zna. Jeśli nie, to polecam. Też będę chciał pokazać swoje takie właśnie odkryte, nie cheaty, oczywiście nic z konsolą związane, ale takie bugi, może nie bugi, bo to nie są błędy, lecz takie proste rzeczy ułatwiające grę, nawet aż za bardzo. Dobrze, stwórzmy sobie nową postać. Pomińmy filmik.
Stand up. What's your name?
Może nie będę tłumaczył, jak się tutaj wchodzi i w ogóle interfejsu.
Not even last night's storm. I heard there was something much more. Pretty sure
Już z góry przepraszam, że zagłusza mnie woda.
Quiet.
Niestety jeszcze nic na to nie mogę.
This is where we get off. Come with me.
Już mogę. O tak. Po prostu woda się nie chciała wyciszyć. Dobrze, idziemy za strażnikiem. Nawet go wyprzedzimy na pierwszej prostej. Wychodzimy na zewnątrz, do portu, gdzie czeka już strażnik, który będzie nas pytał, skąd pochodzimy.
This is where they want you. Head down to the dock and it should be the census office. You finally arrived, but our records don't show from where.
I tak, i teraz mamy do wyboru rasę, jaką będziemy grać. Ja sobie właśnie wezmę tego oto mrocznego elfa, jaki jest pełno w Morrowindzie. Dlaczego mroczny elf? Ze względu na jego umiejętności. Może tak, z celności nie będę korzystał. Z krótkiego ostrza tak naprawdę też, ale mistycyzm, długie ostrze, lekki pancerz oraz zniszczenie. Chociaż jeszcze zobaczę.
Przepraszam, musiałem zrobić cięcie. Wybieramy sobie dalej naszą postać, znaczy twarz. Jeśli chodzi o mody, to tak, mam wgrane na polepszenie tekstur twarzy, jak i całych postaci, nowe fryzury. No jest tutaj tego troszkę, jednak wgranego. Sam nie wiem do końca co do niektórych modów, do czego służą, gdyż no po prostu dawno wgrywałem je.
Great. I'm sure you'll fit right in.
Dobrze, idziemy dalej za strażnikiem.
Follow me up to the office and they'll finish your release.
Ah, yes, we've been expecting you. You'll have to be recorded before you're officially released. There are a few ways we can do this, and the choice is yours.
Tak, teraz sobie wybierzemy klasę oraz znak zodiaku. Ja sobie stworzę własną klasę. No, podpiszemy ją Feniks albo X. Specjalizacja oczywiście walka, ulubione współczynniki oczywiście siła, jak i zwinność. Umiejętności główne oczywiście długie ostrze. Drugie będzie lekki pancerz, dlatego że będę chciał znaleźć może uda mi się znaleźć całą szklaną zbroję. Dobrze, następnie na pewno przyda mi się alchemia jako źródło zarobku, ale i mikstur. Kolejne to pasuje coś z magii, żeby jednak sobie pomagać magią. Przywrócenie oraz przemiana. Przemiana. Z niektórych będziemy korzystać właśnie z przywrócenia, na przykład przywrócenie życia, znaczy się zdrowia, punktów zdrowia. Dobrze, umiejętności dodatkowe. Może nie akrobatyka, lecz ale atletyka. Kolejna, zniszczenie sobie wezmę.
Chociaż się zastanawiam, czy będę z niego korzystał. Może trochę będę, jeśli nie będę mógł sobie poradzić z jakimiś stworkami. Z tej racji, że będę miał długie ostrze i postaram się grać broniami jednoręcznymi, wezmę sobie nie topór, tylko tarczę. Też na te. Kolejne. Mistycyzm też nam się przyda oraz, jak żeby inaczej, handel, żeby sobie zarobić na niektóre zabawki.
Very good. The letter that preceded you mentioned you were born under a certain sign.
I ostatni znak zodiaku weźmiemy jako wojownik damę, oczywiście dama, dlatego że osobliwość zwiększy nam się o 25%, przepraszam, punktów i zwiększa się wytrzymałość o 25 punktów, co też skutkuje, że zwiększy nam się kondycja.
And what would that be? Interesting. Now, before I stamp these papers, make sure this information is correct.
Tak, teraz mamy sobie sprawdzić, czy wszystko jest poprawne. I tutaj właśnie współczynniki nawet dość duże nam wychodzą. Zależy jak to patrzy na co. Siły mamy aż 50 lub tylko 50. No oczywiście będziemy się szkolić. Wytrzymałości mamy aż 65. Dzięki czemu mamy 195 kondycji. To naprawdę dużo. Niestety tylko 40 many to jest minimum z minimum, bardzo minimum. Niestety będziemy się szkolić inteligencji, która jest tylko 40, żeby sobie właśnie podnieść manę. Ale to później. Długie ostrze wychodzi nam 40, a więc jakoś będziemy tam siekać stworki z większą łatwością. Alchemia 30 nawet dobrze. Handel 15, oczywiście będziemy się szkolić. Reszta współczynników no jest oczywiście 10 lub 5. Krótkie ostrze mamy 15, dlatego że gdy wybieraliśmy mrocznego elfa, on tam miał do krótkiego ostrza 10 aż punktów. Jednak ja nie będę korzystał z niego, tylko z długiego ostrza. Także to nam odchodzi w umiejętności poboczne.
To tak, zdolności mamy odporność na ogień, przychylne spojrzenie i łaska pani. Moc mamy jedną, pradawny strażnik. Tam sanktuarium na 50 punktów przez 60 sekund na siebie. Zaklęcie uzdrowienie serca. Właśnie o tym mówiłem. Dlatego szkoła to jest przywrócenie. Dlatego sobie wziąłem przywrócenie jako główną zdolność, umiejętność główną, przywrócenie. Mamy 30, nawet, żeby rzucić ten czar. Dostaliśmy też tarczę, niestety tylko 5 punktów. Ja będę chciał kupować właśnie trzecią, czwartą barierę, może uzbieramy na tyle pieniędzy. Może się dość wyszkolimy w przemianie, która też jest w umiejętnościach głównych, żeby rzucić tę czwartą barierę. Dodatkowo chodzenie po wodzie może się przyda i poparzenie do zniszczenia. Nawet dość dużo, od ognia 15 do 30 punktów. Niestety na dotyk, ale wszystkiego mieć nie można. Dobrze, kończymy zakładanie naszej postaci. Masz teraz okno współczynników, w którym znajdziesz podstawowe informacje o swojej postaci. Tak. Pierwsze to oczywiście życie, drugie mana i trzecie kondycja.
Show your papers to the captain when you exit to get your release fee.
Żeby to sprawdzić prawym przyciskiem myszy, dostajemy się do naszego ekwipunku. To oczywiście wszyscy wiedzą. Dokumenty, które są dla nas do pokazania dalej. Z rozkazu cesarza Uriela Septima VII wypuścić na wolność na wyspie Vanderfell w prowincji Morrowind. Imię, rasa, klasa i tak dalej. To mamy zabrać. Dalej udajemy się za te drzwi.
Continue through to the next building and talk to Sellus Gravius.
I za tymi drzwiami możemy sobie podszkolić coś takiego jak... Te pochodnie tak się głośno palą. Jak skradanie się. W lewym dolnym rogu obok pięści pokazało nam się skradanie. Jeszcze tego nie ćwiczymy, gdy bierzemy coś z worka. Prawdopodobnie nam to powinno skoczyć. Nie. Jeszcze nie.
Tu sobie składniki wezmę, gdyż alchemię mam rozwiniętą. Nawet dwa przepisy już widzę. Także będziemy coś tworzyć od razu. Tak, chlebki nasze. Ojej. Czasem będzie się tak działo, że będziemy... O właśnie. Będzie taki głośny dźwięk. Niestety nic na to nie mogę poradzić. Dlaczego to zabieram? Po prostu powiem. Sprzedam. Nie, kartki nie chcę. W koszach są składniki na mikstury. Oczywiście zabieram. Dwie miksturki zabieram. Książkę o gwiazdach. Znaczy tu są opisane nasze znaki zodiaku. Można sobie poczytać, zabrać, sprzedać. Duże jajo Hama, zabieramy. Wartość 5 zabieramy, to też. Wartość 8. Nie, to nie jest naprawdę dużo, lecz na początek zawsze to coś. Tak, wcześniej został, wzięliśmy wytrych, którego teraz sobie włożymy do ręki i spróbujemy otworzyć tę małą skrzynkę. Poziom zamka 1. Za trzecim razem, nawet nieźle. Myślałem, że z nami będzie gorzej. Nie uda nam się otworzyć tego tym wytrychem. No dobrze, to się udało. Za tymi drzwiami już będę nagrywał drugi odcinek. Ten jest tylko o założeniu postaci. Także widzimy się dopiero w drugim odcinku i będę dalej komentował, opowiadał, co będzie się działo z moją postacią, do czego będę zmierzał, co będę chciał robić, kupować, sprzedawać. Będę opisywał ciekawostki, moje uwagi i ogólnie wszystko, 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 co jest związane z Morrowindem, postaram się tutaj przekazać. A teraz żegnam się z wami i zapraszam na drugi odcinek.